Siema, siema znowu!
Eee,
Witam w kolejnym odcinku z Lethal Company na modach. Także widzowie, e, zapraszam was do oglądania. Tak, widzowie, no, jest Lethal Company, zajebiście. Z czym ty czaskasz? What the fuck? Aha.
no, ty.
Aha, okej, ty tym czas, czaskasz, spoko. Tak, ogólnie...
Foreheadem.
Okej, ogólnie tak, znowu ze mną jest dwunastek, okej. Mm, wcale to nie jest nagrywany odcinek od razu po poprzednim, wcale nie. <laughs>
Dobra, lecimy na planetę. Ogólnie mamy już quotę w sumie zrobioną. Tak na dobrą sprawę, ale możemy znaleźć więcej rzeczy i to będzie lepiej na kolejną quotę.
No. No tak, tak, racja.
Ej, mamy, mamy jakąś planetę, która, która jest z tych nowszych, tych zmodowanych i jest darmowa, więc można zaryzykować i polecieć na jedną z takich.
No. No to można, no zobaczymy, jaka ta planeta będzie.
Dobra, ma, dobra, leć. Dobra, ma, wybierz od jeden do trzech.
No to niech jest dwa.
Dobra, lecimy na A T... Jak się nazywa?
Hmm.
Atenuntation.
A ten nutation, co kurwa? <laughs>
Szczerze, trochę się boję, bo nie wiem, co nas tam spotka.
No też nie wiem. O, zobaczymy.
Możesz, możesz nie skakać mi przed ryjem, bo próbuję wylądować.
<laughs>
Dziękuję.
Spoczko, spoczko. Dobra, mamy tu jakieś tutaj rzeczy. Okej.
Ogólnie, ogólnie powiem ci, że cud, że jeszcze się nie zesrałem w gacie.
<laughs> Okay. Ja pierdolę.
Bo ogólnie widzowie, ja mam srakę trochę, biegunkę mam <laughs> po lekach, bo jestem chory.
No, no ma. Tak, ma, on jest, on jest po prostu, on jest inaczej zbudowany, dlatego on jest wychillowanym ziołkiem, co, co czasem lubi się wysrać.
Tam jest main entrance, dobra.
A to nie jest ta sama planeta, kuźwa, jakaś inna taka sama, bo mi się wydaje chyba, że to inna jest. W sensie taka sama.
Jest pod... Nie no, jest podobna. Te same tekstury ma po prostu. Tylko jak się tam dostać?
Ta, no właśnie, jak się tam <laughs> dostać, kurwa? Tu jest chyba...
To jest dobre pytanie.
Tu chyba nie ma dobrej... Ale pfu, nie ma tu chyba drabiny. What the fuck?
No musi być coś, żeby tam się dostać. Tu jest jakiś znak, że gruzy spadają. Zajebiście, tylko...
No zajebiście, tylko jak się tam dostać? To jest, oto, oto zadręcza pytanie mnie, jak się tam dostać?
Nie gadaj, że będziemy musieli tak iść.
Eł.
Idziesz?
Aha, gdzie, gdzie, bo ja tutaj w, przy ślepym zaułku byłem.
Nie no, jak... No chodź do przodu, wróć, wróć, debilu, <laughs> kurwa, chodź tu. Jak ślepy zaułek.
Aha, dobra, bo ja cię, bo ja cię nie widziałem. <laughs> Okej.
No przyszedłeś za mną.
Nie wiem, tu jest ciemno jak w dupie, okej.
I o, udało się. No nie, znowu to...
Ja pi-
Nie, no czemu mam nasrane to? Wypierdalasz ze mnie.
Dobra, wchodzimy, okej.
O Jezu, co to jest?
Ja pierdolę, co to jest za miejsce? Co to jest za gówno? Dobra, tu jest przejście na dół, ale czy tu, czy tu jest jakieś miejsce tutaj? Chyba nie, chyba nie ma.
Ej, czemu to wygląda jak z portala?
Ale co?
No, jak z portala.
A że to?
Patrz.
A nie wiem, nie wiem. Chuj to wie. Dobra, musimy chyba raczej zejść na dół.
Czekaj, bo to są drzwi.
Drzwi tam są?
Jest.
Aha, ty tam, dobra, poszłeś, bo tam jeszcze przejście.
Cicho, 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 cicho. Hmm.
Okej. Jezus, wystraszyłem się. Ej, coś... O, tu mam coś.
Kolejny misiek Coilheada.
A ja mam jakieś, jakieś, nie wiem, chuj wie co to jest. Tu, o, tu coś jest. Tu jest pilot. Okej.
Tu nic nie ma.
Ty tam poszłeś. Tu nic nie ma, wiesz, no nie ma. Nie ma. Dobra, itemsy jakieś są, trzeba jeszcze zobaczyć gdzieś w innych miejscach. Czekaj, my stąd wyszli, no tak. Teraz na dół.
Czekaj, to coś jest?
To ja zobaczę tutaj na dole.
Ej, coś tu biega, ej, co, ej, coś tu biega.
Na górze?
Nie wiem właśnie.
Kurwa.
Czekaj. A to, albo to są moje kroki, nie wiem.
To jest chyba twoje. <clears throat> Dobra, co tutaj jest za... Nie no, tutaj nie widzę żadnego miejsca tutaj, żeby... Znaczy miejsca, rzeczy. Nie wiem, nie wiem.
Hello there.
Nie wiem, tutaj nic nie widzę.
Mam wiadro do srania ogólnie.
Wiadro masz? Tutaj nic.
Ciało. Penis.
<laughs> What the fuck, co? Jaki penis, kurwa? O czym ty gadasz?
No, powiedzi no powiedziałeś penis.
Nie, ja nie powiedziałem penis, kurwa. Co?
Powiedziałeś penis.
Ni chuja. Chuj wie zresztą.
Co ty... To co ty powiedziałeś?
Nie wiem, nie wiem co ja, o co ci dokładnie chodzi, co ja wcześniej powiedziałem, nie? Bo ja dużo rzeczy powiedziałem wcześniej. A, mniejsza. Kurwa, ja znowu biegać nie umiem.
Dobra, tu chyba już nic nie, więcej nie ma.
No chyba nie. Dobra, tutaj już byłem, to co, co?
Ej! A, myślałem, dobra, myślałem, że zamkn zamknęło nas tutaj, myślałem, ale jednak nie.
Jednak nie, okej.
Czy to jest wszystko naprawdę?
No chyba.
Hmm.
Dobra, idziemy stąd, czy co?
Czekaj, ja jeszcze... Ja bym jeszcze tu pochodził, bo coś czuję, że coś może być jeszcze. No jakiś potworek na pewno teraz będzie. Usłyszałem.
Też słyszałem. O, masakra. O, tu jeszcze są jakieś drzwi. Ej, tu też są schody i kolejne drzwi. I kolejne.
O chłopie. A to są zamknięte?
O kurw.
To nie, otwarte.
Tutaj... Kurwa, się wystraszyłem ciebie, ja pierdolę. Coś słyszę.
Co to? Wypierdalam stąd, szybko, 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 szybko. Wypierdalam stąd.
Szybko, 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 szybko. Dobra, kurwa, gdzie jest...
O kurwa, to jest glut.
Co tu? Ja pier... No i chuj.
O kurwa, on nie żyje, dobra.
Ja pierdziu.
Co to są kurwa za odgłosy? Którędy się wychodziło? Tędy, tędy, tędy.
Oj, widzowie, widzowie, kurwa, to jest...
Biegnij, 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 biegnij.
To jest przejebane, widzowie, nie? Przejebane. Wiecie co, zrobimy cięcie i zobaczymy się po cięciu, jak już się zrespię.
Nie, bo znowu nie biegnie za mną. Hello.
O, hello, hello, it's me, się zżygasz zaraz, tak? Zajebiście, jak się, zajebiście, że się zżygasz, nie? <laughs> Dobra, ostatni, ostatni dzień został, nie?
Oła, ale mnie noga boli. Oła, noga mnie boli.
Noga cię boli, przykro mi, przy, przykro mi, kolego, przykro, przy, przykro mi.
Noga mnie boli. Noga mnie boli. Noga mnie boli, dobra.
Okej, okej, o! Dobra, nieważne. <laughs>
Dobra, lecimy na... Lecimy znowu na planetę jakąś zmodowaną.
Tak, możemy tam lecieć. Tam było ciekawie.
Dobra. Lecimy na Makron.
Okej.
Mam nadzieję, że to będzie jakaś prosta mapa.
No, fajnie by było.
Możesz zejść mi z tego stołu, kurwa.
<laughs>
Nie wierzę, nie. Coś.
O, masakra. A ja lat...
A, bo ty nie masz latarki, zapomniałem.
No tak, ja nie mam latarki, no tak.
Trzeba kupić.
Tak, ku- tak, kupić trzeba makron. Ja myślałem z początku, że się tobie nazywać makaron. Mm.
Dobra, kupiłem, powinno, powinno przyjść zaraz, powinno, bo nie jestem pewny, czy na te zmodowane planety przy, przyla, przylatują statki.
No.
O, przeleciał gdzieś.
Ej, słyszę, gdzie, słyszę gdzieś. Gdzie to jest?
Gdzie? A tu.
A tu, dobra.
Aha, tutaj, ok. Chodź sam, latareczko. Dobra, zajebiście. Idziemy, idziemy.
Jest sheep.
Tu mamy ship.
Eee... O, nie wchodź tu, nie wchodź tu, nie wchodź tu!
O kurwa. O kurwa.
Czekaj, czekaj, tu jest drabina, tu jest drabina. Dobra, żyję, żyję, żyję.
E, kuźwa, fuck. I...
Dobra.
Co to było, co to było za miejsce?
Nie wiem.
Mnie wystraszyłeś, nie, kuźwa? Ja pierdolę.
Dobra, gdzie jest main entrance? Nie, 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 nie wchodź tu.
Okej.
Tu jest jakieś, jakieś gówno kolejne.
Ale te main entrance, to nie gdzie tam na górze tak czasem?
No, tak, tak mi się wydaje, ale właśnie... Jak się tam dostać? To jest, to jest pytanie.
Właśnie też mnie to kurwa zastanawia. Jak się tam dostać?
A to nie ma mostu? Tak czasem? Czekaj. Tu widzę coś.
No jest można.
A, jest most. Tylko że, aha. Trzeba przeskoczyć chyba.
A, czekaj.
Dobra, trzeba, trzeba poczekać, aż staminę będziemy mieć, bo tak to...
Dobra, shift i skok, zajebiście.
Dobra. Aha.
No kurde, czekaj, bo ja, bo ja nie użyłem tu tego.
Czekaj, bo to chyba mnie nie zabija właściwie.
No, aha, dobra, ja też nie doskoczyłem, super. Ale czekaj, tutaj, a tu jest to wejście jakieś z tego, tego. Aha, ja tu, ja tu się nie umiem dostać?
Aha, i, e, musisz skakać cały czas, bo jak nie będziesz skakać, to... O, ten, tu tędy chodź, tutaj chodź. Jak nie będziesz skakał, to ci to zacznie wciągać do, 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 na dół.
Aha, za... O, o dobra, okej.
Tylko my się musimy dostać właśnie na, na ten most, tylko jak ten... Nie rozumiem.
Mm, nie mam też pojęcia, też kurwa nie wiem.
No tu się nie da wspiąć przecież. Ale gówno.
To o chuj tu chodzi, kurwa.
I co, ma, mamy zmarnować cały dzień na to, bo nie umiemy wejść tam? To za debil to projektował.
Ja pierdolę, nie, ta mapa jest do dupy, ci powiem. No i do dupy. Oh my fucking god. Mm, tu, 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 tu.
Czekaj.
No nie, no nie, no nie, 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 kurwa.
Czekaj, ja muszę mieć staminę.
O, dobra, udało mi się skoczyć tutaj. Dobra.
O, udało się, dobra.
Dobra.
Trzeba wskoczyć tu. O.
Aha. No nie, no serio? Ja pierdolę. Dobra, jeszcze raz, kurwa.
Może spróbuj z tej barierki. Z barierki.
O, z barierki, okej. O, dobra.
O, dobra.
Okej.
Gdzie teraz? Tu chyba. Czekaj, bo czekaj, bo że nie, nie spychaj mnie.
No nie...
Tu.
Okej.
Teraz tu.
Zajebiście, kurwa, jakieś, jakieś kurwa parkury.
Dobra, ale pytanie teraz, jak będzie, jak będziemy mieć temy i będziemy przy czymś spierdalać i ma, to mamy cały czas kurwa parkury robić? Aha, i, i tu nie ma nic.
O, o chuj chodzi z, o chuj chodzi z tą mapą, co to?
No entrance nawet nie ma. Tam jest drabina. Tam jest drabina.
Tam jest drabina, ta. Okej. Pyk.
Weź sobie nie marnuj latarki, bo ty cały czas chodzisz z latarką.
No. Bez kitu. Kurwa, i tak my to mamy przejebane już coś czuję.
Jest main entrance, ja pierdolę, to jest żart.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie wierzę w to po prostu.
<laughs> Dobra. Wchodzimy. Parkury zrobione tak o. <clears throat> Dobra, co tu mamy?
Wow.
Kurwa, tutaj. No co tu kurwa nic nie ma, czy co? <coughs> A, tu jest ta woda.
Ja już mam jedną śrubę jak coś, jeden item mam.
E, no ja nic nie mam. Oh my god, a tu?
Ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś, więc...
Kurwa, no i dupa.
Kurwa, tu storet.
O, siema.
Siema.
Co, co tam się dzieje? <coughs> Tak, widzowie, zajebisty kaszel. Tu coś jest? No nie ma chyba.
Uważaj, tu storet, turet tu jest.
Kurwa, widzę.
No, chodź tu.
Okej.
Uuu, on pas teraz.
Okay. Kurwa. Ja pierdzielę, weź mnie nie strasz. O, mam coś. O, gdzie to jest? O, mam fona, zajebiście. Czy ty zginąłeś?
Nie.
What the fuck, bo ja słyszałem jakieś dźwięki. Co to kurwa? Gdzie ty skoczyłeś? Aha, tu.
Aha, no i chuj.
Aha, tu jest pusty pokój, zajebiście. Uhuhu. Coś jest? Chyba nic nie ma. Aha.
Dobra, ty masz jeden item, tak?
Ta.
Ja mam jeden item. Też.
No.
Um, tam jeszcze jest jedno miejsce.
O, co to?
U!
Co to było?
Turet gdzieś, nie wiem gdzie.
Dobra, to coś wzię...
Mam jeden item. I tutaj jest glut ogółem.
No widzę właśnie.
Dobra, uważaj, dobra.
Czekaj, o kuś...
Jesteś gotowy?
Czekaj, bo ja tu klucze mam.
Ej, ej, stary, jesteś gotowy?
No. No. No.
Spierdalamy stąd.
O kurwa.
Dobra. Kuźwa. Znowu słyszałem ten dźwięk. Ja pierdolę, ja się, ja się zesramy.
Też słyszałem. Chodź, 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 chodź.
Kurw. Co? Ej, coś tu...
Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Było tu chyba. Kurwa, to jest glut. A my tu byliśmy. What?
Ja pierdolę.
Kurwa, glut, wypierdalaj stąd.
Idzie tego gluta się jakoś...
Jak w niego... Nie, on musi przejść, on musi przejść.
Okej, to niech przejdzie.
Tylko odsuń się, odsuń się, odsuń się! Kurwa, on tu idzie jeszcze w tą stronę, nie no.
No spieprzamy.
Kur... No, momin!
Kurwa, cho...
Zamykaj, stary. Ten...
<laughs> Kurwa!
Ja pierdolę, nie, nie wierzę. Jak to się stało? Ja pierdolę.
Oj, widzowie, cięcie. No i chuj, widzowie, zginęliśmy, kurwa.
Nie.
Oboje zginęliśmy, kurwa.
Nie.
Do dupy. <laughs> Ja pierdziu. Co tu się stanęło? Ja nie mam bladego pojęcia.
Czemu ty w tego tureta wbiegłeś? Czemu ty w tureta biegłeś?
Wiesz co? Nie, nie mam pojęcia, ja spanikowałem, nie mam pojęcia, co się działo, okej?
Bo ja ci mówię, ja ci mówię tak. Uważaj, turet nie wbiegnie w niego, a tymczasem ty wbiegasz w niego.
<laughs> Okay? Ja miałem panikę, okej? Ale dobra, ej, tak czasem... Aha. No i znowu umieramy, bo wszystkie itemy poszły. Ja pierdziu. Ale shit.
Ja pierdolę.
Oj, widzowie, widzowie, to jest, to jest przegrana.
Dobra, ogólnie to tak. Nie lecimy na żadne planety z modów.
Tak, tak, tak. Co racja, to racja.
Bo są do dupy.
Racja, of course, of course. To jest racja, bo...
To umierańsko, nie?
Tak, umierańsko widzę, będziemy umierać, tak. I tym akcentem, będziemy umierać, będziemy się żegnać, także no. Ehm, no i to co, to um... jesteś gotów na śmierć, podłą śmierć?
Tak.
Tak, ja też jestem gotów. I believe I fly. Zajebiście. Tak, widzowie, to na tyle będzie w tym odcineczku. Więc widzimy się w następnym odcineczku. Na razie i cześć.